No elo, tu Święty Bambik i witam was w kolejnym odcinku z, z Warzone'a.
Niestety zawsze są takie, że zobacz, kurwa, non stop coś. Tak, Lądują dwie drużyny i już jest pierdol.
Tutaj w tej rozgrywce to tam Paweł trochę próbował ratować sytuację na sam koniec, ale to myślę, że zobaczycie sami, jak dotrwacie do końca, nie?
Lądują dwie drużyny, jeden na jeden. Już jest pierdol. Ja póki wypierdolisz tą czwórkę, to już ci, co ciebie słyszeli, już przebiegają kolejne dwie drużyny.
A i zapraszam was jeszcze na, na fanpage na Facebooku, bo tam właśnie wrzucam informacje o nowych filmikach, kiedy są dodane, czy coś tam i, i niedługo będzie live'ik na nim, także serdecznie zapraszam.
Kurwa, i wiesz. Non stop jest kurwa młyn. Tu lądują. Poleciał po czerwo.
Ej, masz lagi?
Miałem przycinkę delikatną, ale rozeszło się właśnie.
Torbę mam jak coś.
To bierz. Weź rzuć mi jakieś pancerze. Gdzieś tam wszystko ojebałeś?
No, tak wiesz.
E, ja tyle nie mogę, nie wezmę tyle, co ty kurwa dałeś.
A.
<laughs> Kurwa.
<laughs>
Ale jednego trafiłem.
Tam nic nie ma.
Ale to nie jest jedyna skrzynka. Tu jeszcze jest. No już kurwa, pazera, nawet mi nie da otworzyć.
E, nic ciekawego.
<laughs> Mogłeś się otwierać, kurwa, ja bym miał lepiej.
<laughs>
Weź tam po, pozbieraj wszystkie pancerze, co leżą, nie? Bo tu na przykład jest jeden. Tu jeszcze jest, na górze. Był. Uhuhu. A tego nie wiem skąd strzelali.
Tutaj za garaży i w hangarze są.
No w hangarze wiem, widziałem, bo ziomek chciał się... Tu na górze muszą być.
Co robimy? Jakiś pomysł? Bo zrzut, kurwa, tyci tyci już mamy.
Weź zlecenie jakieś.
Patrzę, byłeś na dachu?
Nie.
Byłeś na dachu może? Zaraz zobaczę, bo może na dachu jest hajs. Aha, dobry jestem, kurwa. Chodź, zrzut zrobimy. To jest to, widzisz, kurwa. Co do grosza trzeba mieć. Ty. Podoba mi się to w chuj. Dobra. Lecimy, kurwa, pizgać frajerów. No spróbujmy ofensywnie. Tutaj, że jest rzeź, pamiętaj, nie?
No. Ty strzelasz?
Waliłem tu na budynku. To. O kurwa. Dwa, dwa powalenia dałem, ale... Dobra, mam kolejnego. A, ja strzelam. A gdzie? Oznaczaj.
No, no, na tym. Na twoim znaczniku.
Na moim? Jeszcze ktoś?
Tak, wyleciał i biegł.
Aha. Bo jednego dojebałem tam. Możemy go podjechać. Co ty na to?
No, dawaj.
Widzisz go?
No.
Znalazłem coś? To nie ten?
Nie wiem.
Jeszcze jeden jest. Dwa, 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 tu. trzydzieści siedem metrów. Dwójka. Dwóch. A skąd tak do ciebie? Gdzie?
Spierdalajmy stąd. Od razu rotujmy. Ej, podchodzą! Wszedł do budynku. Do budynku wszedł.
Mhm, ja tutaj jednego mam.
A jest jeden. Jeszcze jeden jest. Na pewno w budynku mam typa.
Idę dołem.
Dałem. W budynku jest na bank.
Lecę.
Mam. Pomóż. Pancerz uzupełniam. Dobra, jestem. Nie ma tragedii. Jeszcze jeden musi być.
Czy ja sobie R K M-a przeładuję.
Jest. Tu. Cały czas jest po tej stronie budynku. Na bank jest. Musimy zaraz pierdalać, ale on tam jest. Musimy go przytrzymać, bo strefa. Musi wyjść. Wyskoczył?
Z czerwonego skakali. Pod, pod ten, pod leceniu.
Ale święcon. Cały czas, cały czas w tym samym budynku jest, nie? Nic się nie zmieniło. Jest tam na daleko, widziałem jednego przy policji.
Chowaj się.
Tak, ja jestem na dole. O, jebnęło! Dawaj teraz, wychodzimy. Kurwa, pizda. Bo on wyjeżdża. Pojechali.
O, Jezu, dołem tam.
Jeszcze jest. Jest pod nami. Święcon. Tu będzie. O kurwa, jak ona szybka.
Dołem idzie.
Ale szybka strefa, ja pierdolę.
<laughs>
Ty kurwa, no nie zdążę. Będę się czołgał. Ty masz maskę?
No, już nie.
Ratuj mnie. Uważaj. Ale fart jak chuj, nie?
Na styk.
Jest, jest, jest tam. C, prawa strona.
Dobrze.
Biorę atuty sobie. Po pancerze się cofnę do niego i po hajs. Weź rozstaw torbę. Czekaj, kurwa.
Dobra. Chodź, rotujemy stąd, bo w pizdę mamy daleko.
Czekaj. Przeładuję.
Czekam.
Dobra.
Ojejku. Ciężko było, kurwa, niełatwo.
Po prawej, po prawej, po prawej samochód.
Kład?
Ta.
Ale zniknął mi już. A widzę go. Wyskoczył. Dawaj, cofaj, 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 bo on już będzie wcelowany w nas.
To idę na górkę.
Ty z górki uciekaj, bo strefa. Dobra. Co tam?
A nie nic.
Ucieka?
A ty daleko jesteś.
No, bo to kurwa jesteś za blisko. Wiesz, mówiłem od razu rotuj jak ten.
Kład koło ciebie.
Ale on na sklep poleciał. W sklepie jest. Kupił?
Nic nie widzę.
Okej. Tam dwóch. Ganiam jak pojebany za nimi. Odciągnę ze snajpy. Oj nie, już schował się. Kurwa, nie zdążyłem. Dobra, dawaj, rotujemy na, na, na T V station.
Samochód za nami.
Jedzie?
No dawaj, dawaj, dawaj do góry.
Tam jakieś B S P można byłoby kupić od razu. Jest! Dobra, dawaj. Dostałem. Jeszcze nie wiem skąd, ale idę pancerzu zupełnie. Za chuj nie wiem skąd.
Dawaj B S P, odpalaj i drugie kupuj.
Aha, że ja.
No.
<laughs>
<laughs>
Skoro mówisz, no dobra, poczekaj, daj mi chwilę. Kupiłem kolejne. Spierdalamy. A, widzisz, zobacz. Na dachu są, czy nie?
Nie widzę.
Bo w środku są. Ty, to dawaj zrotujemy jeszcze. Zobacz, jak strefa jest chujowiutko. Chodź, podrotujemy, może zrobimy przy okazji zwiat, złapiemy tutaj, co jest.
Wziąłem zwiat. No to dawaj, po ten zwiat polecimy.
A tam gdzieś typ był, nie?
Ach, może być. Tam się słyszy, że pizgają. Dobra, dawaj. Ja już wybiegłem. O kurwa, tam się srogo dają.
Samochód, uważaj.
Ale on odbije w drugą stronę, bo go obstrałeś. Mam przeczucie, że tu w tym domku to są. Kurwa, nigdy podejść nie mogę. No ja pierdolę. Mogłem być święcony, nie? Uważaj.
Tak.
Nie bierz zwiadu, dopóki nie sprawdzimy tematu, nie? Tu. Podchodź do niego jeszcze. Masz czujnik, czy nie?
Nie. Ktoś tu zbił?
Wyskoczył? Co ty?
Nie, to nie ja.
Jest, jest, jest. Mam. Powalony. Dobijaj.
Ήρθαν αυτοί ρε μαλάκα.
Dobra jest, dobra jest.
Ale coś mi strasznie ścina.
E, możemy zrobić. Dawaj zwiat, dawaj zwiat, dawaj zwiat teraz.
No.
Mamy na to szansę. Strzelają. Dostałem, kurwa, przez drzwi, spierdala. Kitraj się. Ale mi zakurwił.
Tam oznaczyłem, oznaczyłem, no.
Ledwo żyjesz, ledwo żyjesz.
Wiem, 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 wiem.
Ja nie widzę. Ale samochód jedzie. Nie zdążymy zrobić, nie zabezpieczymy zwiadu.
No trudno, chuj w niego.
Amunicji mi brakuje.
Samochód podjeżdża.
Wysiadł? Wysiadł! Jest tam dwóch. Dostałem. Jeden podchodzi, jeden podchodzi do nas. Oni nie, nie mają, mają atuty, kurwa, pedały. Słyszę jednego.
Jadą samochodem.
Oni?
Ta.
Brawo.
O chuj ty. Wysiedli.
A ja nie mam do nich czym pizgać, nie?
Jeśli tu wygrasz, to wrócisz do służby na froncie. Jeśli przegrasz, to pożegnasz się. Twoja kolej, żołnierzu.
Ja pierdolę, mała niemyta mysz, kurwa.
Nieźle ci dołożyli.
Jak do kaczki, kurwa.
Ładnie.
Chuj tam polecę. Jak hajsu nie mam, co ty?
No nie, tak kliknąłem.
Tak coś czułem. Tak się kurwa musiałem tej wieżyczce przyjrzeć.
<laughs>
O! Tak jest, motherfucker. Eee, wiesz co, powiem ci, że jest chujowiutko, nie? Się nie, nie ma tragedii, ale...
Przestań, w strefie jesteś.
Ale ani hajsu, ani nic, kurwa. Może tak bez atutów, kurwa? Tak, da się tak grać? Widziałeś? O kurwa. Jeden jest na samej górze.
Muszę zostać w tych krzakach. No, wiem.
Tak, właśnie czekam, kurwa. Jeden gdzieś tam jest na pewno, nie? Ale jeszcze poczekam, aż strefa podejdzie. Ten zrzut zajebiście wyjebał.
<laughs> Widziałeś drugą osobę?
Tak. Tak się u mnie na dzielni spierdala z rewiru. A, mam eliminację za to. Fajny ten zrzut, trochę kusi, kurwa, w chuj kusi, wiesz?
Nie?
Do odważnych świat należy. A tu ty biorę i chuj. A! Jebać to! To mi oddaj! To mi się teraz przyda w chuj. Ja bym przebiegł na drugą stronę.
Jeszcze dziesięciu, już prawie koniec.
No ale kurwa, nie widziałem go, bo był skitrany jebany.
E. No i dobra, to ja za chwilę będę.